Tydzień w Legnicy.
Magdalena Zagrodnik-Sowińska, psycholog, prodziekan Wydziału Nauk Humanistycznych i Społecznych.
Tomasz Chochołek, Klub Uczelniany Akademickiego Związku Sportowego.
Renata Hołowiak, prodziekan Wydziału Nauk o Zdrowiu i Kulturze Fizycznej.
No i najprościej mówiąc, będziemy zbierali, to znaczy wy będziecie, ja tylko zadam kilka pytań, taki będzie mój udział w całej sprawie, ale będziecie zbierali krew.
Tak, planujemy zbiórkę krwi, która jest zaplanowana na 31 marca w godzinach od 10 do 13 tutaj na terenie naszego kampusu Collegium Witelona przy ulicy Sejmowej 5A. Przyjedzie krwiobus, więc duży autokar do poboru krwi. No i zachęcamy wszystkich do oddawania tego cennego daru.
Jak to będzie wyglądało, bardzo dokładnie musimy opowiedzieć, bo ludzie, jeśli na przykład odczuwają jakieś obawy, to pewnie chcieliby sobie to wyobrazić, żeby się przygotować. Czy w kolejce, czy nie w kolejce, pewnie zależy od frekwencji. Ile to potrwa, czy dostanie się za to czekoladę, bo ja pamiętam, że dostawało się czekoladę. Czy to boli, czy to wyczerpuje, czy długo trzeba odpoczywać.
Na pewno trzeba być przygotowany do tego w sposób następujący, że trzeba być wypoczęty, zjeść pożywne śniadanie, tak zwane lekkie, czyli jakiś twarożek, tutaj dżem, nawodnić odpowiednio organizm, czyli jakieś soki owocowe, warzywne, być wypoczętym, przyjść. Na pewno jest tutaj pełny, jak to się mówi w cudzysłowie, triaż, czyli tutaj jest wywiad środowiskowy przeprowadzony przez osoby, które będą pobierać tą krew, więc, a samo oddanie krwi, tak jak dzisiaj akurat przeczytałem, jest krótsze niż egzamin ustny, więc nie ma czego się obawiać. Zachęcamy, liczymy też, że z racji tego, że to będzie odbywało się na świeżym powietrzu, osoby, które będą stały tutaj przed autokarem, będzie piękna, słoneczna pogoda, będą mogły sobie spokojnie tutaj oczekiwać na swoją kolej. No liczymy na tą dużą frekwencję, ponieważ ostatnia akcja, która była na naszej uczelni poboru krwi, była prawie 10 lat temu, więc wracamy do tej pięknej akcji. Chcemy, żeby tutaj środowisko akademickie, ale także mieszkańcy Legnicy mogli z tego skorzystać i zachęcamy wszystkich do przyjścia w poniedziałek 31 marca.
Studenci już się zapowiedzieli, co niektórzy?
Tak, i funkcjonuje u nas na stronie internetowej, a także na Facebooku formularz zapisowy. Pojawiają się zapisy, dosyć spora grono już tutaj naszych studentów się zapisało. Są pracownicy, ale też sporo osób spoza uczelni.
Z czego można by dostać piątkę za oddanie krwi? Tak wyobraźnia mnie ponosi teraz.
Oj, nie wiem, ciężkie pytanie. No, samo to, że ktoś już przyjdzie i już będzie chciał, jak to się mówi, podarować ten najcenniejszy dar życia, czyli krew innym osobom, to już zasługuje nie tylko na piątkę, ale myślę, że na szóstkę.
Czy książeczkę też się dostaje od razu? Już jest honorowym dawcą i Można się nią posługiwać, legitymować.
Nie, nie, niestety nie, nie ma takiej książeczki. Na pewno wszyscy po oddaniu krwi, można powiedzieć w cudzysłowie, że będą mieli zrobioną badania laboratoryjne, bo to nie jest tak, że po oddaniu krwi ta krew już trafia, jak to się mówi, do banku krwi, ale tutaj ważne jest też to, że te osoby zostaną przebadane.
Rozumiem, czyli ja żyję jakimiś starymi mechanizmami, ale mimo tego, że te mechanizmy przeminęły, no to jednak potrzeba ciągle jest żywa, ciągle konkretna i ciągle paląca.
Ja może dodam parę słów do tego, co powiedział kolega, że tak naprawdę nie ma żadnych przeciwwskazań zdrowotnych oprócz chorób przewlekłych i chorowania na choroby zakaźne do oddania krwi. Oddanie krwi nie powoduje żadnych działań niepożądanych. Tak naprawdę w ciągu tam paru dni dochodzimy do siebie, w zasadzie czujemy się dobrze. W ciągu tygodnia nasz szpik produkuje nowe krwinki, tak żeby uzupełnić te zasoby krwi, które żeśmy oddali. Tutaj też padło słowo, że będą wykonywane badania, bo każda donacja krwi, która zostanie pobrana, jest przebadana w kierunku chorób zakaźnych. I tak naprawdę nasi krwiodawcy to są ludzie najbardziej przebadani, tak? Ponieważ mają wykluczone wszelkie choroby zakaźne, wszelkie choroby przewlekłe czy inne, ponieważ człowiek, który oddaje krew, musi być zdrowy. Tak? Ale to, co jest najważniejsze, najważniejszą informacją, że ten dar, który jest tak piękny dla innych ludzi, ale też w obawie przed utratą swojego zdrowia, to podkreślić chcę, że oddanie krwi nie powoduje żadnych działań ubocznych. Jednorazowo oddajemy 450 ml krwi, więc to jest ilość krwi, która jest bezpieczna dla organizmu i tak jak mówię, organizm się bardzo szybko regeneruje.
No bo kiedyś pokutowało takie stwierdzenie, takie wyobrażenie, że to oddawanie krwi może powodować kłopoty z ciśnieniem.
Nie, nie, absolutnie nie. Nawet jeżeli czyta się doniesienia w internecie, tak, czy w książkach, czy w literaturze, to tak naprawdę oddawanie krwi regularne ma swoje korzyści dobre dla organizmu, ponieważ pobudza organizm do odbudowy komórek. Mówi się, że właśnie nie choruje się na nadciśnienie, tak, że regenerują się organy. Tak naprawdę, jakbyśmy sięgnęli do dawnych, dawnych lat, to upustem krwi leczono.
No, czyli można rzeczywiście tak się motywować, ale można się też motywować dobrym samopoczuciem po oddaniu, satysfakcją.
Tak, właśnie chciałam się odnieść do tego, co mówiła moja przedmówczyni, że po oddaniu krwi nie będziemy czuli się tylko dobrze, tylko możemy się czuć lepiej nawet, lepiej psychicznie, ponieważ pomaganie ma bardzo dużo dobrych konotacji, to znaczy Po pierwsze, pomagając innym osobom, no wiadomo, coś im podarujemy, ale nie tylko podarujemy ten konkretny dar w postaci krwi, ale też podarujemy im taką pewność, że są osoby, które się troszczą, które są zainteresowane czyimś cierpieniem, czyimś trudnością, czyli dajemy im dużo nadziei, dużo radości, ale pomagając innym, pomagamy też sobie, czy też sami sprawiamy, dajemy sobie dużo dobrej energii, ponieważ kiedy pomagamy, to po pierwsze wprowadzamy się w dobry nastrój przez dobre uczucia, takie jak duma, radość, ekscytacja, poczucie sprawstwa, tak, że ja jestem w stanie wpłynąć na coś dobrego, zrobić coś dobrego dla innych. I to wszystko sprawia, że taka część naszego mózgu, która jest nazwana ośrodkiem nagrody, bardzo się mobilizuje, bardzo się uaktywnia. To tam się wydzielają różne neuroprzekaźniki, między innymi dopamina i endorfiny, które sprawiają, że po prostu czujemy się lepiej i czujemy się lepiej przez dłuższy czas, czyli nie tylko w chwili, kiedy robimy coś dobrego, ale także przez dłuższy czas. Poza tym te neuroprzekaźniki, o których mówiłam wcześniej, one jeszcze wpływają na coś takiego jak neuroplastyczność naszego mózgu, czyli to, że nasz mózg będzie się lepiej rozwijał, co znaczy, że po prostu stajemy się mądrzejsi, bardziej inteligentni właśnie dzięki tym neuroprzekaźnikom. Czyli pomagamy nie tylko innym, ale także sobie. No i tak naprawdę pomagamy całemu społeczeństwu, całemu systemowi, w którym żyjemy, ponieważ człowiek jest istotą społeczną, to znaczy my potrzebujemy innych ludzi. Oczywiście są osoby, które wolą chwilę pobyć sami, są te osoby bardziej towarzyskie i mniej towarzyskie, ale nawet te mało towarzyskie osoby dobrze, jak wiedzą, że są obok inni ludzie, którzy w razie czego pomogą. Psycholodzy mówią o takich zasadach wzajemności w społeczeństwie. Psycholodzy, socjolodzy opisują właśnie takie zasady wzajemności. To znaczy, jeżeli ja pomagam, jestem w takiej sytuacji, kiedy pomagam innym osobom, to we mnie wytwarza się takie przekonanie, takie schematy poznawcze, tak to mówią psycholodzy, że w momencie, kiedy sam będę potrzebować pomocy, to tą pomoc też otrzymam. I to jest coś takiego trwałego, z czym my idziemy już przez całe życie. Dlatego okazuje się, że ludzie, którzy pomagają, później w razie swoich trudności różnych i kłopotów są po prostu pełni nadziei, ponieważ wiedzą, że inni mogą pomóc. Więc to jest bardzo ważne, a badania ostatnie pokazały w 2023 roku robione, że osoby, które pomagają, żyją dłużej i są zdrowsze, więc te wszystkie dobre neuroprzekaźniki, które się wytwarzają, substancje w naszym organizmie, po prostu poprawiają nasze zdrowie.
Tu jest pewnie nieco trudniej, bo trzeba sobie wyobrazić tę osobę, którą się pomoże. Nie widać tej osoby. Czy to utrudnia w jakiś sposób uświadomienie sobie, że pomagam, że to jest potrzebne?
Myślę sobie, że i tak troszkę i nie. To znaczy z jednej strony no może łatwiej jest pomagać osobom, którą znamy, tak, czy wiemy, co to jest za osoba, ale z drugiej strony, jeżeli mówimy o takiej akcji, która właśnie tutaj się będzie działa, to my jasno wiemy, czym ta pomoc się skończy, czyli dlaczego my pomagamy, więc tak naprawdę wiemy, jaki jest cel. Cel pomocy jest bardzo ważny, to znaczy bardzo ważne jest to, żeby pomagać mądrze, to znaczy bezpiecznie, czyli pomagać w ten sposób, że najpierw musimy wiedzieć, czego ta druga osoba potrzebuje, żeby nie pomagać na ślepo, bo wtedy to nie jest mądre pomaganie, a na pewno pomaganie takie jak oddawanie krwi jest takim właśnie mądrym, bezpiecznym pomaganiem, bo jest ukierunkowane do tych osób, które bardzo potrzebują właśnie takiej pomocy. No i po drugie, bezpieczne pomaganie to jest też takie pomaganie, które bierze pod uwagę siebie samego, tak? Czyli my, pomagając innym, musimy też dbać o siebie. I tutaj także właśnie te czynniki psychiczne, no i tutaj zdrowotne mówią o tym, że oddając krew, pomagamy mądrze i bezpiecznie.
No właśnie, bo pani pracuje w szpitalu, pani widuje tych, którzy potrzebują tej pomocy i te twarze, i tę najbardziej praktyczną konieczność oddawania krwi.
Tak, i wielokrotnie, wielokrotnie zawsze w mojej praktyce pielęgniarskiej, bo jestem pielęgniarką, zdarzają się sytuacje, kiedy jest dylemat, jest konieczność nagłego podania krwi i pierwsze pytanie, czy jest ta krew. Tak? I trzeba tu uświadomić młodym ludziom, że tak naprawdę, jeżeli chodzi o te rzadkie grupy, czyli ta ABRH-, która jest najrzadsza i najbardziej pożądana, bo tutaj w naszym społeczeństwie najczęstszą grupą krwi jest grupa A+. Zdarza się, może tak, zdarzają się sytuacje, kiedy <clears throat> jadą nasze karetki na ratunek, szukając tej krwi i ściągając jej z innych ośrodków po to, żeby pomóc tym ludziom w nagłej potrzebie, tak? Ta krew naprawdę ratuje życie i nie tylko osobom dorosłym, ale też dzieciom, bo ja jestem pielęgniarką pediatryczną i są sytuacje, że ta krew jest potrzebna tu i teraz, natychmiast i czasem w dużych ilościach.
Zawsze się udaje, czy były takie sytuacje, że po prostu nie było, zabrakło?
Przeważnie zawsze się udaje. Jeszcze są toczenia rodzinne, że się pobiera krew od rodziny. Zdarza się, szuka się krew. Nie spotkałam się, żeby zabrakło tej krwi, ale na przykład zawsze punkt krwiodawstwa mówi, że ma mało tej krwi albo innej, tak? I robią, i słyszy się o tych akcjach, tak? O tym, żeby dawcy określonej grupy krwi tą krew po prostu oddawali.
Bo jeszcze ciągle nie da się jej wyprodukować.
No niestety nie. No niestety. Krew może oddać tylko człowiek drugiemu człowiekowi. I w ten sposób właśnie zrobić tą mądry, drobny uczynek, jak mówiła tutaj koleżanka.
Właśnie 31, jaka będzie atmosfera?
No gorąca będzie atmosfera, gorąca, ponieważ jest to dar życia i tak jak mówię, zachęcam tutaj każdego, żeby przyszedł, stanął w kolejce i przez te 3 godziny mógł oddać tą krew.
Bo to będzie trwało, całe wydarzenie będzie trwało 3 godziny, czy...
Pobór będzie krwi przez krwiobus, będzie realizowany od godziny 10 do godziny 13.
A, w ten sposób. A ile trwa na jedną osobę pobieranie?
Jest to krótkie, to wszystko jest to jednak 450 ml, to wszystko też zależy od osoby, która będzie oddawała tą krew. Jedni oddają szybciej, jedni troszeczkę wolniej. To jest wszystko uzależnione, a tak mówiłem, to jest na pewno krótszy czas niż egzamin ustny tutaj na uczelni.
Czyli można sobie zaplanować tak, żeby wpaść na chwilę, na trochę.
Myślę, że tak, chociaż jeżeli będzie taka duża reklama, to boję się tej kolejki tutaj osób stojących w kierunku tego autokaru.
Korzyść jest też taka, że jak ktoś przyjdzie i odda tę krew, to będzie miał krew oznaczoną już dla swojej własnej korzyści w razie czego.
Tak, dokładnie. Z chwilą oddania krwi, poboru tej krwi, w późniejszym etapie dana osoba dowiaduje się, jaką ma grupę krwi i też może sobie wyrobić w Regionalnym Centrum Krwiodawstwa tak zwaną kartę krwi, która tutaj jest takim elementem jakby świadomości, kto jaką grupę posiada. To jest też ważne, że w tym bazie tych danych, tych wszystkich krwiodawców, osoby są wpisane, można powiedzieć, z grupy krwi, więc jeżeli jest jakaś potrzebna konkretna grupa krwi do danego zabiegu, wielokrotnie Regionalne Centrum Krwiodawstwa dzwoni do tych osób, czy mogą w danym dniu oddać taką krew, bo jest potrzebna. I wielokrotnie tu moi koledzy, z którymi się spotykałem, mieli takie telefony i jechali prosto na szpital, żeby oddać tą krew potrzebującym.
Ba, powiedział pan nawet, że całymi grupami jeździliście, kiedy była nagła potrzeba i duża potrzeba.
Tak, był taki niebezpieczny wypadek akurat naszej koleżanki, motocyklistki i była dosyć poważna ta operacja i tej krwi naprawdę potrzeba było bardzo, bardzo dużo, więc na apel tutaj skierowany ze szpitala naszego wojewódzkiego tutaj w Legnicy i też Regionalnego Centrum Krwiodawstwa, tutaj koledzy motocykliści czy też koledzy azjasiacy tłumnie stawili się tam do poboru krwi i oddawali tą krew, mimo że potrzebna była konkretna grupa, to wszyscy oddawali tą krew, nawet nie będąca potrzebna.
Czyli tutaj 31 marca można otworzyć ważny, ciekawy, interesujący, potrzebny rozdział swojego życia i po prostu zostać krwiodawcą na całe życie i w ten sposób regularnie pomagać.
Tak, jest to też taka przygoda, że jeżeli ktoś odda po raz pierwszy krew i naprawdę będzie chciał oddawać kolejnymi razy, to wchodzi w nawyk właśnie w tą krew. Krew wchodzi w tą krew.